Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Mercedes-Benz S L R McLaren Brabus to trzeci pod względem mocy silnik samochodów osobowych na świecie. Mercedes zawsze słynął ze swoich układów napędowych, a także niezawodności. Ale w tym przypadku przeszli samych siebie. Dane techniczne. Mercedes-Benz S L R McLaren Brabus otrzymał zmodyfikowany silnik M sto pięćdziesiąt pięć. Posiada on tysiąc sześćset koni mechanicznych, co pozwoli na przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę w zaledwie dwie sekundy. Różnica w stosunku do standardowej wersji silnika polega na tym, że zainstalowano nową turbinę, a tłoki mają wargę dla lepszego usuwania oleju. Mercedes-Benz S L R McLaren. Rozważmy główne specyfikacje silnika M sto pięćdziesiąt pięć dla Mercedes-Benz S L R McLaren Brabus, pięć przecinek pięć litra, pięć tysięcy czterysta trzydzieści dziewięć centymetrów sześciennych. Doładowana benzyną cechy konstrukcyjne. Silnik bazował na dobrze znanym silniku Mercedesa M sto trzynaście i odziedziczył po swoim poprzedniku pojedynczy wałek rozrządu w głowicy bloku oraz cztery zawory na cylinder. Silnik jest doładowany. Do napełniania cylindrów wykorzystuje mechaniczną sprężarkę Rotsa z dwoma aluminiowymi wirnikami, które zostały pokryte teflonem w celu zmniejszenia strat mocy. Widok ogólny Mercedes-Benz S L R McLaren. Sprężarka wyprodukowana przez firmę Lysholm okazała się dość kompaktowa i faktycznie mieści się między głowicami. Przy maksymalnej prędkości obrotowej wirnika wynoszącej dwadzieścia trzy tysiące obrotów slash min, kompresor wytwarza nadciśnienie zero przecinek dziewięć bara. Dzięki temu jest w stanie dostarczyć do cylindrów tysiąc osiemset pięćdziesiąt kilogramów powietrza na godzinę, z czego kompresor zapewnia dobrą jedną trzecią. Sprężarka ma indywidualny pasek napędowy i elektromagnetyczne sprzęgło napędowe. Silnik ma układ smarowania z suchą miską olejową T J. Jest produkowany z oddzielnie umieszczonym zbiornikiem oleju. Pojemność układu wynosi jedenaście litrów oleju. Do dostarczania oleju do silnika wykorzystywana jest pięciostopniowa pompa oleju, a do pompowania oleju ze skrzyni korbowej z powrotem do zbiornika wykorzystywana jest dwustopniowa pompa oleju. Schemat ten został wybrany nie bez powodu, jest optymalny dla samochodów wyścigowych, ponieważ wyklucza głód oleju na zakrętach. Widok z boku silnika Mercedes-Benz S L R McLaren. Silnik M sto pięćdziesiąt pięć jest sprzężony z pięciobiegową automatyczną skrzynią biegów siedemset dwadzieścia dwa tysiące sześćset czterdzieści osiem. Silnik Mercedes A M sto pięćdziesiąt pięć znajduje się wewnątrz rozstawu osi pojazdu, za przednią osią. Przed osią znajduje się jedynie układ chłodzenia i filtr powietrza. Takiej aranżacji komory silnika nie można nazwać udaną, tak więc do wymiany paska napędowego konieczny jest przynajmniej demontaż przedniego stabilizatora, a do wymiany świec zapłonowych, samego silnika i kolektorów wydechowych. Na wymianę świec zapłonowych Asra przeznacza piętnaście standardowych godzin. Na każdy cylinder przypadają dwa świece zapłonowe, tak samo jak w M sto trzynaście. Silnik Mercedes-Benz S L R McLaren. Chłodzenie doładowanego powietrza, w dwóch wymiennikach ciepła powietrze slash woda, po jednym na kilka cylindrów z niezależnym systemem cyrkulacji, niezależnym od układu chłodzenia silnika. Z przodu jest sporo chłodnic, ale ponieważ powierzchnia przodu jest niewielka, a sporo zajmują koła, powierzchnia chłodnicy chłodzącej silnik nie jest zbyt duża. Dlatego do walki o efektywne chłodzenie silnika wkracza wentylator wyciągowy o mocy osiemset pięćdziesiąt watów. Widok silnika Mercedes-Benz S L R McLaren z góry. Konserwacja. Silnik powinien być serwisowany co dziesięć tysięcy kilometrów. W przypadku intensywnej eksploatacji zaleca się wymianę płynu smarującego co pięć tysięcy kilometrów. Podczas planowych przeglądów wymieniane są filtry i olej. Mercedes-Benz S L R McLaren. Podsumowanie. Mercedes-Benz S L R McLaren Brabus ze zmodyfikowaną jednostką napędową M sto pięćdziesiąt pięć jest uważany za jeden z najmocniejszych silników na świecie. Według światowego rankingu silnik ten zajmuje trzy miejsce w kategorii najmocniejszy silnik samochodu osobowego. Ocena jednostki napędowej wynosi dziewięć przecinek sześć na dziesięć.